Siemaneczko i w tym odcinku zagramy w Blitz Royale, czyli taki tryb w Fortnite, w którym to jest podobny do Battle Royale, tylko zamiast, bo w Battle Royale jest tak, że grasz tam z 20 minut, pół godziny, no i robi się dopiero ekscytująco tak mocno pod koniec gry, a tutaj dosłownie od początku gry jest ekscytująco. Są 32 osoby i jest mała mapa, więc trzeba jak najszybciej zebrać broń i iść walczyć. Więc przez to, że to jest taki szybki tryb, w tym odcinku <clears throat> zagramy aż 6 takich gierek. I właśnie odpalam pierwszą gierkę w Blitz Royale. Więc no, mi się ten tryb podoba, ja Wam polecam. Więc jak chcecie, to sobie możecie zagrać. I co? No i zostawcie suba i łapkę w górę, no i przechodzimy już do gry. Solo Blitz Royale. Dobra. No to jest naprawdę fajny tryb, taki jeden z lepszych według mnie w tym sezonie, więc to są tylko 32 osoby max mogą być i jest takie coś, taka mapa. Więc polecimy sobie może na najbliższą miejscówkę, my na X. Zyskujesz nieograniczony zapas energii podczas sprintu, który jest się w puszce. No dobra. No może być. Ja biorę sobie to. Coś z tego... Nie! Co tu się dzieje? Nie? Nie widzisz mnie. Co on mi robi? Czemu on mnie goni? Dobra, musimy go zabić. Wybaczcie, że przez chwilę nie mówiłem, ale musiałem się skupić. Dobra, teraz tego zabijemy. Teraz tego zabijemy. Przez chwilę nic nie mówiłem, musiałem się skupić, więc wybaczcie za to, widzowie. O Jezus. Dobra. Przeżyłem.
A, i bym zapomniał. Polecam kanał Antek6000. Link do kanału zostawię Wam w opisie. Jak chcecie, możecie kliknąć w link i obczaić kanał. A teraz przechodzimy do walki. Okej, pan Pankracy 1 został wyeliminowany. Zabiorę tą miksturkę i ją wypiję. Ale ja myślałem, że ten gościu, nie ten, co przez tą chwilę nie mówiłem, to myślałem, że on mnie dopadnie. No a okazało się, że mnie nie dopadł, tylko ja go dopadłem. Ej, po tą lamę bym sobie poszedł teraz. No. A czasami się może zdarzyć, że nie będę tak od czasu do czasu mówił, czemu że się skupię, ale rzadko się zdarza. Dobra, jak pokonam tego typka, użyję riftu, żeby... Dobra, pokonany. Powinienem chyba teraz już dostawać bronię na poziomie trzecim. Tak, karabin szturmowy, krótka seria. Dobra, lecimy, zobaczymy tą lamę. Gdzie on jest? Nie, jak to się musiał zebrać. Dobra, trudno. Spotkałem się z tymi typkami tutaj. Uwaga! Jeden leży. Kolejny leży. Tutaj są też jakieś typoszczki, które nie są miłe. Co się dzieje? Nie, ona karabin, dobrze. Uff. Jest jakaś apteczka. Dajcie apteczkę. Jedyne, co teraz mi do szczęścia potrzeba, to jest apteka. Jest, widzę. Tutaj. Apteka. Dobra. Czemu ja to zebrałem? To w sumie może być przydatne w późniejszym czasie gry. Ale wypiję to, bo nie wiem... Dobra, nie, tam, na tą chwilę polecimy po to. Później po to duże. Użyję tego i wypijmy to sobie. Już jest 6 osób, więc widzicie, jak szybko ten Blitz Royale działa. Że jak szybko tu jest, jak działa ten tryb. Jak szybko to jest ta mała taka strefa, jak szybko to jest taka mała strefa. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Przeładowywujemy sobie wszystko teraz.
Bo musimy później mieć wszystkie naładowane bronie na później. Dobra. Się bitwa dzieje, duża. Dobra, jak zabiję tego niewidzialnego, jesteśmy w niebie. Dobra. I wygrałem. Więc pierwsza gierka, którą zaczęliśmy grać i pierwsze zwycięstwo. Więc zostało jeszcze nam 5 gierek, a już pierwsza gierka to i zwycięstwo, więc zobaczymy, ile gierek uda się zwyciężyć. Więc kliknę sobie zagraj ponownie i przechodzimy do gierki drugiej. A nie no, naprawdę, to ja musicie przyznać, że ten tryb jest naprawdę szybki i to się szybko da zdobyć wygraną. Więc no. Teraz czekamy, aż tutaj zadaję nam drugą gierkę. Dobra, więc już witamy w gierce drugiej. Teraz może... O, medalion twórcy masy. Szybsze przeładowanie. Polećmy na tą miejscówkę, to chyba jest ta sama, ale nie wiem. Po prostu lećmy tam, byleby mieć broń. Jak najszybciej mieć broń. To jest ta miejscówka z tą rybką tutaj. Dobra. Zbieramy jak najszybciej bronię. Piję sobie tutaj. Co zrobiłem? Dobra, już trudno. Pito, pito, pito. To i idziemy. Tutaj naboje sobie zbierzemy. Strzelba. Dobra, tak to będzie wyglądało. No i... O Jezus, co tu się stało? Dobra, więc teraz strzelamy w tego typa, bo to będzie nasz pierwszy kill, trochę więcej do poziomu. O, drugi poziom. To będzie dar puszki jakiś, okej. Dobra, kolejny, kolejny. Lecimy.
Dobra, no i już. Leżą. To można wziąć. O, tu jeszcze widziałem jakieś stópki kolejnego. O. Siemanko. Siemanko, zapraszam na spanko. No i już. Dar gorączki złota może. O, to jest super broń. Amigan cienia Midasa. Dobra, szukamy kolejnych graczy. Tu się biją. Dobra. Teraz tutaj, tego jeszcze. No i już. Już jest, mam czwarty poziom tego, to naprawdę dobrze. Teraz dostaniemy strzelbę fajną. I szukamy kolejnych graczy. Jakby udało się zdobyć dwa wygrane z rzędu, to będzie super. A ten jest gościu, który zbiera lamę. Nie dzisiaj. Chodź tutaj. Nie bój się. Na pewno ci nic nie zrobię. Zapomniałeś, gościu, że ja tu jestem. Najwidoczniej zapomniał. Dobra, piję ten soczek. Wymienię sobie ten karabin. Uwaga. Bęc, bęc, bęc. O nie, zabrałeś mi killa, teraz pożałujesz. A może jednak to ja pożałuję. Ehem, więc tak się, takie no jest życie. Dobra, więc już ładuję trzecią gierkę. Ale ładnie gościu zabił. Już, trzecia gierka się ładuje. Łączenie. O, dobra, to już nas załaduje teraz już, jak się tak szybko ładuje, to dobra, wóz bojowy start za... Dobra, lecimy. Tym razem na tą miejscówkę polecę. Chciałbym, żeby dało się to otworzyć. Dziękuję. O jeny.
Tu, ten, kto pierwszy zdobędzie broń, ten tutaj jest super. Ja trafiłem na chyba najgorsze miejsce. Ja dosłownie nie wiem, czy ja to... O, dobra, mam broń. Jak już ktoś ma broń. O, bardzo mi się przyda twoja strzelba, wiesz? Dzień dobry. Do widzenia. Siemanko, pora na spanko może. A nie, jednak na mnie spanko. No ale no 27. Więc załadujemy czwartą gierkę. No ale można przyjąć, że chociaż top 20, więc tej gierki bym nie zaliczył, bo chociaż top 20 bym chciał, no to będzie teraz po raz kolejny powtórka trzeciej gierki. Bo nie zajęliśmy top 20. Więc to będzie zaś gierka trzecia. Albo dobra, no trudno, no tak sobie zapracowałem, no dobra, no to jest już czwarta. Zdecydowałem, no i to już jest czwarta, więc w czwartej gierce polecimy sobie na ospałe okrążenie. Mam taką ochotę na tą misję. Skacz dalej, szybciej i wyżej. Po skoku ze sprintu zyskaj niewidzialność. Dobra, no to w czwartej gierce lecimy sobie na ospałe okrążenie. No, dobrze, okrążenie. Dobra, biorę to. Ja to muszę mieć. Dobra, biorę wszystko. Sok siorb. Pijemy. Do widzenia. Dobra. Super. To, to, to. I teraz tutaj. Jezus, jakie spotkanie. I miał karabin, czyli to, co bym chciał. Nie, jednak nie miał tego, co bym chciał, ale może ten. Nie, ten ma to. I ma żłop. Ja nie chcę to. Ja to sobie wywalę. Co my tu mamy? O, beczkę obfitości. I co to jeszcze mamy? Medali. Znaczy nie, medalion tylko dar, ale tego nie możesz. Ej, no i co mamy? No, poziom trzeci. O, cień Midasa, super. Dobra. Szukamy typów.
Uuu. Dobra, dar ognia. Ale fajnie się skacze tak. O nie. Typo. Ale ten typo to. On też ma ten sam medalion co ja. Dobra. Dostał z Midasa. Teraz dostanie jeszcze ze strzelby. No i soksior. Piję sobie soksior. Ten karabin szturmowy. Midasa jest lepszy. I pójdziemy sobie może na ten zrzut tutaj. A nie, to jest typo. A typów się nie omija. Bo to jest ciekawa część tej gry, więc... Pistolet, podwójna stawka. Nie, bo to jest ten... Nie, ja wolę... O, rzadka skrzynka. Super. Teraz chcę to otworzyć. <clears throat> I tu nic ciekawego. O, poziom czwarty już. To super. To z tego dostanę. Jakiś taki fajny, niestabilny pistolet. Jak radośnie. Dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Kto się tutaj ukrywa? Dobra, o, tam jest typek. Peczek chce się przywitać. Dzień dobry. A, ty jesteś taki niemiły typek. No to pożałujesz. Czekaj, tu nie można budować w sumie. Ja muszę teraz Chuck Jacka się napić. Ale fajnie, bo mi się też to życie odnawia od tego, więc szybko nabije sobie moje życie. No i... Dobra, to wezmę to na drugie i będę miał coś takiego. I będzie super. O! Dobra, więc czas tutaj się przywitać z ludźmi. Dzień doberek. Oba już nie żyją. I kto jeszcze? Uwaga.
Ten ma biało już. Tego zabiłem może z katany. No i królewskie zwycięstwo. Czwarta gra i drugie zwycięstwo. Drugie zwycięstwo i czwarta gra. Fajnie. Idziemy do gry piątej, czyli już przedostatniej w tym odcinku. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie oczywiście suba i łapkę w górę. No a my czekamy na piątą gierkę. I napiszcie, co mógłbym jeszcze, co bym mógł nagrywać. Nie wiem, Roblox, jak Roblox to jaka gierka, więc jak macie jakiś pomysł, to piszcie w komentarzach. A my już za chwilę będziemy zaczynać piątą gierkę w Fortnite Blitz Royale, więc o, przygotowanie shaderów, dobra, piąta gierka i dzień doberek. Dzień dobry, jestem z powrotem w tej gierce. Ciekawe, czemu są takie złote tutaj. Normalnie te rifty są też złote. Dobra, Fortnite Blitz Royale. Teraz na, może, dobra, na ospałe okrążenia coś. Ostatnia medalion maszynistki. Twoja osłona automatycznie odnawia się z czasem. No dobra. Może być, może być. Dobra. Lecę. Mam jakieś tutaj jakieś bronie. Teraz tutaj jeszcze strzelbę. Teraz tutaj jeszcze może to się napije tego. I teraz jeszcze może karabin nam został tylko i będzie super. Dzień dobry i do widzenia. Tam tutaj. O, to jest jakieś typo. 3. Dobra. A mi to przeszkadza ten napis. Ale poradziłem sobie. To bym tego nie chciał. Ja bym tego nie chciał. Ja szukam karabinu. O, dziękuję bardzo. No i teraz można już lecieć na typów. Awans, czyli to będzie już jakaś broń. Okej, pistolet maszynowy, spoko. Nie tak, nieźle, fajna broń.
Do skrzynki pójdziemy. Może jakiś lepszy karabin się trafi. Nie ma nic. Dobra. Idziemy do tej lamy. Tym liftem może się szybciej tam dostaniemy. I już jestem przy lamie. Uwaga, już! Co my tu mamy? Soksior, banan bogów, bogów zjem. I wow. Super. O, biją się tutaj. Tymi wszystkimi Hadesa rzeczami. A niekiedy Hadesa rzeczy nie są super. Co się dzieje? Ja chciałbym Jack Jacka sobie napić się w spokoju. Zabij. Teraz idziemy do spania. Miło mi. Poszedłbym za tego, bo to mi jakoś się nie przydaje. A to można użyć jako taką. O, kolejny typek. A ja czekam, aż się strzelbę przeładuje. Dobra, wleciałem i się go pozbyłem. Kolejny. Uff. Tommy Gun Midasa. Niestabilna strzelba. No to sobie tak ekwipunek ulepszyłem teraz, że... Ej, jest tylko jeden gracz, a to jest już piąta gierka. Nie, a no chyba w czwartej wygraliśmy, więc mam koronkę, no. Wow. Skąd mnie ktoś bije? Stąd. No i piąta gierka wygrana. Została jeszcze ostatnia gierka, więc 5 gierek i 3 wygrane. No to jest naprawdę mocarne. Więc przechodzimy do ostatniej gierki. I no 3 wygrane, jak mnie głowa nie myli, w 5 gierkach, no to jest super. No i Jak nie wygram w ostatniej gierce, to będzie 3 wygrane i 6 gierek, więc połowę gierek bym wtedy wygrał, no ale jest jeszcze szansa, że będzie 4, 6 gierek, 4 wygrane. Zobaczymy w tej ostatniej gierce, która się teraz ładuje, więc czekamy na nią. Tu, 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 tu. O, dobra, jesteśmy. I już, więc ostatnie miejsce będzie według mnie sklepowa sadyba. Więc pójdziemy na... O Jezu, ale fajne. 50 tego. Będzie można się szybko uciekać i to dużo razy i myślę, że mi to starczy do końca gry. Dziękuję za taki lucik już na początku gry. Co tam? Dobra, Jezus, miałem zawał przez chwilę. No ale dobra. Już się pozbyłem. Tu jest jeszcze to jest jakiś pistolecik. Więc no 27 osób. O, tam się biją. A czemu mnie na imprezę nie zaprosiliście? Papa. I uwaga, już. Leży. I mam trzeci poziom, to znaczy, że będzie jakaś broń. O, może tą bronią spróbujemy tego typka zabić. O Jezus. Ten typek mnie tą bronią próbuje zabić. Dobra. I już. Ja to jest jakaś szturmówka. Dobra, lecę się leczyć. Piję, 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 piję. Ja soksior był. Czemu ja go nie użyłam? Dobra, potrzebuję przeładować. Nie, dobra, są jakieś poprzeładowane bronie. Ja idę do strefy. Przy okazji pokonując ludzi. Dobra. I już.
Dobra, asysta. Zabiłem tego. Ojej, dobra, nie udało się. Więc 3, 6 gierek i 3 wygrane. Tak mi poszło, więc no co? Jak Wam się podobało, to zostawcie suba i łapkę w górę, a ja się z Wami żegnam. Narka!